Cześć Wam wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o moim akwarium. Dawno go nie było na moim kanale, a więc kilka rzeczy się zmieniło. Pytaliście się, jak się ma moje akwarium na ziemi ogrodowej, które jakby nie było już jest rok czasu ze mną. Moje doświadczenie też jest większe, no i moja wiedza też przez ten rok się powiększyła, tak, bo cały czas jestem początkującym akwarystą, ale już mniej więcej wiem, czego chcę, jak to akwarium ma wyglądać. Słuchajcie, no zmieniło się troszeczkę, zmieniły się i rośliny, bo większość to mamy tutaj trzy cryptocoryny, bucki, anubiasy, także nie ma żadnych takich wysokich roślin. Zmieniła się też pokrywa w akwarium, jest to AquaSteel pokrywa, czyli wyleciała ta pokrywa plastikowa, gdzie widzieliście na kanale, dorabiałem tam oświetlenie, żeby to dobrze świeciło i tak dalej. Summa summarum to oświetlenie działało do ostatniego dnia do wymiany tej pokrywy. Dlaczego zdecydowałem się na wymianę pokrywy? Przede wszystkim znalazłem tą pokrywę, była bardzo tania, bo kupiłem ją używaną, sto pięćdziesiąt złotych zapłaciłem za tą pokrywę, oczywiście ze świetlówkami też AquaSteel LEDowymi. Jak świeci? Dwie świetlówki, jedna jest plantowa, a druga zwykła biała. Myślę, że całkiem nieźle, ale dlaczego zdecydowałem się na wymianę pokrywy? Ponieważ tam przy użytkowaniu tamtej pokrywy tradycyjnej, takiej plastikowej, wkurzało mnie to, że muszę cały czas ją zdejmować, żeby dostać się do środka. Zaś tutaj jest bardzo prosta sprawa, zdejmuje się taki plasticzek i już mogę dostać się do środka, gdzie oświetlenie cały czas mi świeci i widzę, co robię, tak? A tamte się oświetlenie było zintegrowane z pokrywą i no niestety zdejmując pokrywę zdejmowałem oświetlenie, także to był taki minus. Akwarium moje ma się bardzo dobrze. E, Czy są glony na przykład? No są, troszeczkę jest tych glonów, ale nie ma tu ża- żadnej tragedii z tymi glonami. Pojawiają się e, gdzieś krasnorosty na liściach oraz takie drobne kropeczki na, na listkach też występują, ale z tym nie ma problemu. Moja ekipa sprzątająca sobie daje radę. Też krewetki Amano sobie mają czym się odżywiać, tak? Także jest nieźle. Dzisiejszy w ogóle odcinek zamierzam poświęcić filtrowi, filtrowi kubełkowemu. Dlaczego? Ponieważ minął prawie rok, prawie, ponieważ akwarium mam rok, a filtr funkcjonuje kubełkowy od marca, czyli no, zabraknie gdzieś tam dwóch miesięcy, że tak powiem, do, do pełnego roku, ale widzę, że spadła wydajność mi tego filtra, mimo że przed filtrem kubełkowym stosuję filtr Sunsuna, to i tak sądzę, że no nie stosowałem od początku tego Sunsuna, tylko widzieliście, jakieś prefiltry zakładałem na wloty, jakieś gąbki, był też prefiltr Eheim, a dopiero później wylądował w marcu gdzieś wylądował Sunsun.
W ogóle sprezentowany od mego brata Grześka. I ten filtr naprawdę ma się dobrze, ale po prostu chcę założyć, wywalić stamtąd gąbkę z tego filtra kubełkowego i założyć ceramikę z Qualdropa, czyli Hyperpore, tak? I Primepore. Mogliście widzieć tę tą ceramikę u Grześka i też u Krystiana ostatnio, jak w akwarium odnośnie krewetek jego hodowli Amano. Też ta ceramika była stosowana u niego w, w filtrze kubełkowym. Zobaczymy, co w tym filtrze kubełkowym u mnie po tym dziewięciu miesiącach użytkowania będzie. Myślę, że ta gąbka na pewno będzie zawalona. Zobaczymy, jak ceramika w ogóle wygląda, czy jest dalej tak samo ułożona, jak ją układałem, jak widzieliście w tym filtrze kubełkowym. Sam jestem ciekawy. No i co? Zabieramy się do pracy, tak? Pokażę Wam jeszcze z bliska akwarium i zobaczymy za chwilę, co będzie w tym filtrze kubełkowym. Co do samej pokrywy, to tak jak wspomniałem, jest to pokrywa Aquasteel i tak jak mówię, ściąga się jedną część przednią, bez problemu jest dostęp teraz do akwarium sobie od góry z oświetleniem. Można też zdjąć tylną część, przesunąć belkę oświetleniową, jeżeli jest taka potrzeba. I dostęp do akwarium robi się naprawdę bardzo fajny i widzę, co się dzieje w akwarium. Sama, sama akwarium za wiele się nie zmieniło, jest ten główny korzeń, zostało dodane napowietrzanie, bucki, kryptokoryna jedna, ta była, tutaj jest trzecia, Anubias od Grześka wylądował, rybki ogólnie się mają bardzo dobrze, a my się będziemy zabierać tutaj za filtr mój. Tam jest ciemno, ale tam jest kubełek, tu jest sunsun, odpinamy wszystko i patrzymy, jak on w środku będzie zawalony. Otwieramy go, kurczę, powiem wam, jestem mega ciekawy, jak to wygląda. Wsadziłem filtr do kabiny prysznicowej. Myślę, że będzie naprawdę mocno brudny. Pompa jeszcze nie jest jakoś tak mocno brudna, ale oczywiście wyjmę, przeczyszczę. No i ceramika. Zobaczcie, że ceramika, tak jak została ułożona, ona cały czas jest tak samo ułożona. Także to ułożenie naprawdę się sprawdza, tak? Nie porozsypywało się, nic się z tym nie dzieje. Także wyjmujemy pierwszy koszyk. O, ciężki. Ale damy radę. I to ta ceramika zwykła, że tak powiem. Zobaczcie tutaj pod światło. Tak ona wygląda. Odstawiamy sobie na bok. Następny koszyczek. Też ułożona. Solidnie, dużo ceramiki.
Udało się wyjąć. Dobra, drugi koszyczek. Odkładamy na bok. No i gąbka. I ta gąbka jest zawalona na pewno. Aż ciężko wyjąć. Zassało ją. Jedną ręką nie dam rady chyba. O, puściło. Jest. No i jak widać, ona jest zabita. Może nie jeszcze nie jest tak na maksa, ale jest. Zobaczmy, jak ona wygląda od spodu. Bo od spodu to myślę, że będzie zabita. No i od spodu mamy błotko. Śliskie takie błotko. Ale zobaczcie, gąbka sama w sobie jeszcze jest niebieska, jeszcze widać kolor. Jeszcze nie było biedy. dziewięć miesięcy, ale jednak spadła wydajność trochę przez te zabite błoto od spodu. Na pewno będzie teraz lepiej, jak nową ceramikę wsadzę i gąbkę wywalam, także trzy kosze ceramiki będą. Wylewamy wodę z kubła. No, tego można było się spodziewać. W środku też brudek. Myjemy. A jeszcze zobaczymy, jak, jak ta pompa. Ją tu jakoś się przekręcało i wyjmowało. Jak te śmigiełko. Śliskie. Chyba muszę jakieś szczypce wziąć, żeby je wyjąć. Znalazłem jakieś takie, jakąś taką pincetę chyba Kaśki. Mam nadzieję, że Kaśka mnie nie zabije, jak będzie to oglądała. Ale tym chyba się uda wyjąć. Słyszycie gdzieś wiercenie, bo sąsiad remontuje chatę. Także tak wygląda pompa. Także te śmigiełko. Czy jest brudne? No, jak widzicie, jest. Także to wszystko doczyszczam i składam do kupy. Układam sobie właśnie ceramikę i tak samo jak w tych było ułożone, tak samo i tutaj robię tak samo, żeby jak najwięcej jej weszło. Także przyspieszam.
Ceramikę poukładałem. To, co mi się podoba w, w Qualdropie, w Primepore, w tych kuleczkach, że one fajnie wypełniają cały kosz. Jest naprawdę wszystko ładnie dopasowane. Pod spodem Hipor z Primeporem. Wkładam to do środka. I ostatni koszyk zostanie tej ceramiki, co był. Wszystko my, myłem pod bieżącą wodą. Nie martwię się o to, że coś się stanie z akwarium, bo akwarium jest już na tyle stabilne, że na pewno się tu nic nie stanie. Tu jeszcze zaleję sobie bakterię Sachema, także składam wszystko do kupy. Wkładamy koszyczki. Pierwszy koszyczek. Wszystko zaleję też od razu wodą, żeby łatwiej to było odpowietrzyć. Zaleję oczywiście wodą R O. I ostatni koszyk. Żadnej gąbki nie wkładam. Wszystko ładnie weszło. Siedzi. Głowicę, uszczelkę przesmaruję tą gumę yy, silikonem. Yy, oczywiście nie silikonem takim uszczelniającym, tylko takim yy, pastą taką silikonową do uszczelek. Idę po nią i zamykam. Tak się zastanawiam, czy nie posmaruję może lepiej tych obrzeży silikonem. One przecież dochodzą do uszczelki, będzie mi łatwiej. Także chyba tak zrobię, że nałożę tutaj, zaraz go rozsmaruję, żeby wszędzie dotarł. Sąsiad mi nie odpuszcza. No ale rozumiem, chcę chatę wyremontować. Czasami wracam z pracy i no jest tak, że chciałbym pójść spać, mimo że jest dzień, a on zasuwa. O, dobra, tutaj jest przesmarowane, także wodę wlewam R O i zamykam kubełek. Zobaczymy, ile tutaj litrów wejdzie. Chyba jeszcze będę musiał pięć zrobić. Dobrze, że mam dobre filtry. A nie, zobaczcie. Jest nieźle. Głowica dociśnie, pewnie jest ok. No dobra, zamykamy głowicę. Jak to było? Dobra. Jakoś tak, chyba inaczej się nie da zamknąć.
Jeszcze woda uciekła. Zawsze boję się, zamykając takie rzeczy, żeby nic nie połamać. No okej. Jest zamknięte. Jeszcze przed podłączeniem przewodów nasmaruję też tutaj, gdzie przewody wchodzą, o-ringi. Raz na dziewięć miesięcy można to przecież zrobić, tak? Słuchajcie, yy, ja przewody odpinam i myję też je w środku tym wyciorem, także przewody, yy, nie myślcie, że przewodów nie myję. Też yy, nie myłem dziewięć miesięcy, nie, przewody raz na trzy miesiące demontuję i myję przewody wyciorem w środku. Ale teraz powiem Wam, że i filtr kubełkowy, no teraz może gąbki już w nim nie będzie, teraz to może faktycznie rok śmiało będzie mógł hulać, bo tej gąbki nie będzie, sama ceramika, ale gdybym teraz miał tą wiedzę, to filtr kubełkowy myłbym przynajmniej dwa razy w roku, bym na pewno zaglądał do filtra kubełkowego. Jak już wannę mam trochę uprzątniętą, to teraz zobaczymy, ile syfu wyleci z tej gąbki. Zatkam wannę i będziemy płukać ten filtr. Zobaczymy, bo powiem Wam szczerze, sam jestem ciekawy, jak, jak to będzie, czy dużo syfu. Myślę, że, że trochę będzie. No i po pierwszym takim wyciśnięciu, gdzie tą gąbkę trzeba jeszcze sporo, sporo myć, jak widzicie, bo są, są tutaj jeszcze duże zabrudzenia, tak? No jest, to jest biologia, tak? Także żeby to odbyć, trzeba naprawdę wypłukać gąbkę, wystukać pewnie kilkukrotnie. No ale widzicie, woda jaka jest, taka jest. I nie martwcie się, że teraz w filtrze kubełkowym nie ma gąbki, bo tak jak dobrze wiecie, to jeszcze jest przecież filtr Sunsun i on robi za filtr typowo mechaniczny. Także nie będzie, nie będzie biedy, po prostu raz w tygodniu do Sunsuna trzeba zajrzeć, wymyć go, wypłukać te gąbki i wszystko będzie śmigać tak jak trzeba. Prace przy akwarium zostały zakończone, filtr podłączony, jak widzicie śmiga.
Zapomniałem wlać do filtra bakterii z Sachemu, ale uzupełniłem je już w akwarium, także nie ma problemu z tym. Słuchajcie, co wam powiem jeszcze a propos tego naszego akwarium. Sprawia nam przyjemność taką samą, jaką w chwili zakładania tego akwarium. Przez cały rok im się cieszymy, cieszymy się codziennie. Gośka leży na łóżku, patrzy sobie w akwarium. Ja uwielbiam patrzeć na to akwarium, uwielbiam piskory, uwielbiam wszystkie rybki. Glonojady są cały czas te same, które były od początku. Nic im się nie stało, żyją, mają się dobrze. Platki, neonki są te same, kirysy są te same. Otosiki. Otosiki zauważyłem, że u mnie są otosy przyujściowe takie jakieś słabsze. Często jest tak, że no, gdzieś tam jedna, druga podmiana wody, mimo że robię wszystko prawidłowo, słuchajcie, to gdzieś te osiki padają, także nie będę ich na siłę tutaj trzymał w akwarium. Jeżeli mi padną wszystkie otosy, nie będę ich, nie będę ich dokupywał, dokoptowywał, tak? Planuję jeszcze w świetlówkę wsadzić tą też z Aquasteel taką V, która świeci, że tak powiem, pod większym kątem na to akwarium, ale to w późniejszym czasie, na razie nie ma takiej potrzeby. Nie pokazuję naszego akwarium tak często, bo tutaj, słuchajcie, naprawdę się nic nie dzieje. To akwarium jest bezobsługowe, nawet mało kiedy przycinkę muszę robić, tak, bo są rośliny niewymagające. Czy polecam akwarium na ziemi ogrodowej? Tak, polecam, ale też y, mam wgląd u Krystiana na przykład i Grześka. Jest to akwarium Shrimpset trzydzieści, tak? To słuchajcie, one jest zasypane u Krystiana w pokoju substratem, tak? Tam w ogóle jest tak czysta woda, nie ma ani kropeczki glonu, ani nic. Nie wiem, czy kiedyś, jak nie będę zmieniał to akwarium, to czy też nie zasypię jakimś tym podłożem aktywnym w akwarium. No zobaczymy, tak? Na razie myślę, że to akwarium na ziemi ogrodowej stoi rok i jeszcze będzie stało na pewno kilka lat i się tutaj nic dziać nie będzie. Rośliny rosną, mają się dobrze. Słuchajcie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, cześć!